Otwieram 12. zwyczajną sesję Rady Gminy ósmej kadencji. Witam pana wójta, panią zastępcę wójta, panią skarbnik, jeszcze obecną, panią przyszłą skarbnik, panią dyrektor przedszkola, panią dyrektor biblioteki, panią kierownik GOPS-u, pana dyrektora GOKSiR-u. Witam pana prawnika, sołtysów, wszystkich radnych i mieszkańców gminy Bobowo. Stwierdzam, że obrady są prawomocne, gdyż na 14 radnych 12 jest obecnych. Czytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu nr 11/19 z dnia 18.12.2019 rok. Punkt piąty. W sprawie sprawozdanie wójta gminy z pracy w okresie międzysesyjnym, zwłaszcza z wykonania uchwał Rady. Punkt szósty. Informacja z prac komisji stałych. Punkt siódmy. Interpelacje i zapytania. Punkt ósmy. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska. Podpunkt pierwszy. W sprawie aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego na obszarze gminy Bobowo. Podpunkt drugi. W sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentu wsi Bobowo w rejonie ulic Skośnej, Gimnazjalnej i Kwiatowej w gminie Bobowo. Podpunkt trzeci. Sprawozdanie w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla obszaru wsi Wysoka w gminie Bobowo. Podpunkt czwarty. W sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentu obrębu geodezyjnego Bobowo w gminie Bobowo. Podpunkt piąty. W sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg, których zarządcą jest wójt gminy Bobowo. Podpunkt szósty. W sprawie dowozu uczniów do przedszkoli i szkół, wobec których gmina Bobowo nie ma obowiązku zapewnienia bezpłatnego transportu i opieki w czasie przewozu. Podpunkt siódmy. W sprawie odwołania skarbnika gminy Bobowo. Podpunkt ósmy. W sprawie powołania skarbnika gminy Bobowo. Podpunkt dziewiąty. W sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bobowo w 2020 roku. Punkt dziewiąty. Odpowiedzi na interpelacje zgłoszone na poprzedniej sesji. Punkt dziesiąty. Wolne wnioski i informacje. Punkt 11. Zakończenie obrad. Kto jest za przyjęciem tego porządku obrad?
12 za na 12 obecnych radnych. Jednogłośnie. Przystępujemy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu nr 11/19 z dnia 18.12.2019 rok. Zapoznali się wszyscy z protokołem? Kto jest za przyjęciem tego protokołu? Rozpoczynamy głosowanie.